Przez 2 dni w hali sportowo-widowiskowej AWFiS odbywały się 25. Mistrzostwa Polski w karate tradycyjnym.
Mamy tutaj czołówkę w kategorii seniorów, juniorów i juniorów młodszych. Są to zawodnicy, którzy na jesień pojadą bronić swoich medali na Mistrzostwach Świata w Genewie, a tydzień wcześniej pojadą do Tokio, do Budokanu, startować w największej imprezie karate Shotokan na świecie, Gichin Funakoshi Cup.
Medale rozdano aż w 11 różnych konkurencjach.
Będziemy mieli i kata, i kumite, czyli walkę, i pokazy indywidualne i drużynowe. W całej imprezie bierze udział ponad 300 zawodników i zawodniczek. To jest bardzo dobry prognostyk. Cieszymy się, że karate jest coraz bardziej popularne, ponieważ nie są to tylko zawody, ale jest to szkoła życia przede wszystkim.
Michał Sowa triumfował w konkurencji kata, czyli formach.
Jestem zdecydowanie zadowolony z występu w eliminacjach. W finale mnie delikatnie spięło, aczkolwiek wydaje mi się, że przewaga z półfinału pozwoliła mi utrzymać pozycję lidera.
Łukasz Wójcik z kolei okazał się najlepszy w Fukugo. Walka finałowa była bardzo długa, o zwycięstwie bądź porażce decyduje tam jeden cios.
Bo wbrew pozorom to wygląda bardzo uśpienie i że my nic nie robimy, a my tak naprawdę jesteśmy na najwyższym poziomie gotowości. I tutaj każdy minimalny dosłownie błąd, no traci się mistrzostwo. Dlatego może to na zewnątrz wygląda bardzo tak statycznie i mało co się dzieje, ale my w środku naprawdę buzujemy.
Mistrzostwa Polski są częścią przygotowań startowych do światowego czempionatu, który odbędzie się w tym roku w Genewie.
Tak przyjeżdża cały świat, tak będzie wielu dobrych zawodników, co najmniej będzie 10-15 pretendentów do medalu złotego. No ale będziemy oczywiście robić wszystko, żeby było dobrze, więc jestem dobrej myśli, myślę, że powalczymy i przyjedziemy godnie reprezentować tutaj z medalami Polskę.
Mam nadzieję, że zaprezentuję się zdecydowanie lepiej niż tutaj, bo nie wiem, czy moja dzisiejsza forma wystarczyłaby na zdobycie złotego medalu w Genewie.
Polskie karate na Mistrzostwach Świata będzie chciało potwierdzić swoją dominację.
Jesteśmy najsilniejsi na świecie. W 2012 roku, bo co 2 lata odbywają się Mistrzostwa Świata, zdobyliśmy pierwsze miejsce w konkurencji zliczenia wszystkich medali. Mamy zamiar to utrzymać.
Najważniejsza impreza sezonu odbędzie się w Szwajcarii pod koniec października bieżącego roku.